Siemanko, witam was serdecznie na moim kanale TravelersPL. Niedawno, bo parę dni temu wróciłem z podróży po Tajlandii, po Filipinach, na koniec dobiłem to Turcją. No i przywiozłem stos pamiątek, także pokażę wam, co kupiłem, za ile kupiłem. Jeżeli będę pamiętał, to wam powiem nawet, gdzie je kupiłem. Żebyście też nie musieli albo przepłacać, albo dacie mi po prostu znać, czy ja przepłaciłem. A słuchajcie, z grubsza wam pokażę najpierw, jak to wygląda. Część pamiątek już jest rozdanych, dlatego będzie ich trochę mniej, ale poradzimy sobie, bo mam w większości chociaż po jednej sztuce zostawione. No i jedziemy. Dobra, zaczynamy od ręcznika. Ręcznik był kupiony za 200 batów w Patong Beach, jak się nie mylę. Dosyć turystycznym miejscu, więc przypuszczam, że gdzie indziej da się go taniej wyrwać. Spodenki do Mai Tai ogólnie mam dwie sztuki, trzecią ma moja dziewczyna, różowe. Dostaliśmy je za 250 batów, a jedną parę dostaliśmy pierwszą za 300, jakoś przepłaciliśmy trochę, ale i tak nie jest źle. Dobra, tradycyjnie to, co musiało się oczywiście znaleźć, takie wąchacze, zapachy, to jest woreczek z ziołami w środku ogólnie, dobre na jakieś zatoki i tak dalej. Kupiliśmy to w 7-Eleven za 45 batów od sztuki. Dlaczego kupiliśmy w 7-Eleven? Ponieważ znajomi też kupili wcześniej gdzieś na targu, w wielopaku takim było trochę taniej, ale no zapach w ogóle był całkiem inny i o wiele słabszy, dlatego jednak polecam te 7-Eleven. Co kolejna rzecz, wiatraczek bardzo przydatna. Po długich poszukiwaniach kupiliśmy go za 100 batów. Dobra, tu macie coś od Sary, maseczki różnego typu. W sklepie Watson po 20 batów, na różnych straganach da się wyrwać po 10-15 batów nawet. Dobra, mamy pastę tutaj do zębów wybielającą, jakąś z goździkami czy coś takiego. W 7-Eleven kosztuje z 50-60 batów. Na straganach można dostać takie 3 za stówkę. Innego rodzaju ogólnie, niekoniecznie konkretnie taką właśnie, można dostać nawet i 4 za stówkę. A tu macie takie pięciopaki, tutaj już lekko skubnięte ogólnie, magnesów. No i takie można wyrwać za stówkę, 100 batów. No niektórzy sprzedają nawet i za 200, ale no stówka mi się wydaje, że to jest uczciwa cena. Tu kadzidełka, zestaw nawet spory za 180 batów. Uważam akurat, że tu trochę przepłaciłem, ale tak narzekać nie będę. Przechodzimy do maści. Tutaj macie Tiger Balm, maść tygrysią, ta ładnie pachnie cynamonem, ogólnie na różne bóle do smarowania. Ta jest chłodząca, ta jest rozgrzewająca i takie większe właśnie około 100 batów kosztują. Dalej mamy tutaj skorpion, krokodyl, to po 40 batów za takie płaciłem, za taki rozmiar. No i tutaj mamy Snake Balm, największą w sumie.
I co ciekawe, ona również kosztowała 100 batów, tak samo jak te tutaj z tygrysa. Coś, czego oczywiście nie mogło zabraknąć, spodnie elefantki kosztują prawie wszędzie 100 batów. Zestaw dla dzieci, tutaj mam dwa takie, jeden ze spodenkami, jeden od razu tutaj, jak widzicie, taka sukieneczka. 100 batów i za jeden z nich, nie pamiętam który, zapłaciłem 150. Miałem jeszcze takie spodnie, kupiłem, one również za stówkę są do wyrwania, także takie same ceny praktycznie.
Zapomniałem i jedziemy.
Jedziemy ze słodyczami, takie mentosy, wielkie paki, ogólnie niecałe 40 batów, <coughs> kosztują 30 parę. Holsy około 60, taka paczka spora. Duriany akurat dostałem za stówkę, to akurat da się też taniej gdzieś na pewno wyrwać. I żelki były za 50 batów, jak się nie mylę. Co ciekawe, ogólnie ekologicznie są bardzo zapakowane. Jak otworzycie sobie je, to każdy żelek jest osobno jeszcze w plastik zapakowany, żeby było go więcej po prostu. <laughs> Takie słoniki ogólnie w czteropakach za 100 batków można wyrwać. Niektórzy sprzedają na sztuki i wiadomo, wyjdzie wam drożej niż kupić cały czteropak takich. Mamy takie małe notatniki tematyczne i za każdą sztukę zapłaciłem jakieś 25 batów. Tylko niestety nie pamiętam, w jakim to było sklepie. No i oczywiście nie mogło zabraknąć okładek na paszporty, co kosztuje około 100 batów. Da się wyrwać za 70, także z jednym właśnie wzorkiem i z jednym napisem. Te akurat właśnie pójdą gdzieś dla was, dla oglądających ludzi. TravelersPL, pozdrawiam. <laughs> Mam takie dzwonki, niestety jak widzicie trochę pudełka się uszkodziły. Miałem jeszcze jeden, ale za 3 takie sztuki zapłaciłem 200 batów, jak się nie mylę. Mogę źle pamiętać akurat to. A uważam też, że to dosyć wysoka cena była, ale już brałem po prostu co popadnie już pod koniec wyjazdu, żeby coś zabrać. No i macie na koniec takie urządzonka, pokrowce na jointy. Takie coś dostaniecie w każdym kofiku, po prostu jak kupicie u nich coś i tyle. Słuchajcie, co do pamiątek ogólnie, większość polecam naprawdę kupować w Patai, na Patai, tam tak dokładnie w dzielnicy burdeli i tak dalej, to co wszyscy omijają. Uwierzcie mi, ceny tam są według mnie jedne z lepszych. Wiadomo, może ktoś się utarguje gdzie indziej lepiej, może ktoś zna lepsze miejscówki, ale naprawdę tam są korzystne ceny, także polecam. A i bym zapomniał jeszcze o jednym z ważniejszych w sumie dla mnie elementów, które zdobią ściany i takie właśnie obrazy, powiedzmy, za 200 batów można wyrwać, pewnie i taniej. W Tajlandii byłem jakoś 3 miesiące, także mam naprawdę sporo do opowiedzenia, fajne tipy. Także filmiki będą wychodzić różnego typu, będą także vlogi, także obserwujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i dajcie też znać, ile wy zapłaciliście za swoje pamiątki. I do zobaczenia.